Polityczni idole sto dziewięćdziesiąty trzeci rok. Czyli już tyle numerów. Szanowni Państwo, pracowitość niemiecka. Wielu ludzi zastanawia się, co się stało w metrze. Gdy były kamery, gdy, gdy wszystko było monitorowane, doszło tam do pewnego zdarzenia z udziałem Polaka i Afgańczyka. No oczywiście, szanowni Państwo, powiem Wam tak. Meczyk, piwko, obserwowanie, nogi na blacie, biurka, co jakieś piętnaście trzydzieści minut spozieranie wzrokiem na jedną z kamer. Oczywiście wyobraźcie sobie, to jest monitoring całego miasta, więc mamy bardzo dużą ilość podzielonego ekranu i migawki z różnych części miasta. Więc taki Niemiec musi się zmęczyć. Jedno piweczko obserwuje. O, jedno okieneczko obejrzałem, to się drzemnę. O, meczyk jest. Gra nasz Bayern. Z kim oni grają? Aha, nie ma już tego Lewandowskiego, teraz jest Kane, ale ileśmy musieli na niego kasę wydać. Polaczek to tak jak na szparagi, daje się parę, parę euro i będzie za, i będzie biegał za tą piłką, a ten? Ile to pieniędzy? Po to Angol. A Anglicy my pamiętamy, jacy oni są. Jak bezczelnie zestrzeliwali nad naszą przyszłą ojczyzną nasze biedne samoloty. No i się okazało, że te Wyspy Brytyjskie nie stały się naszą ojczyzną. Chociaż kiedyś Anglowie byli naszymi pobratymcami. Ale przyszedł taki Wilhelm Zdobywca. O rany. Helmut, podaj! Podaj drugie piwo, bo się zmęczyłem tymi myślami. Szanowni Państwo, no to taka jest pracowitość niemiecka. Dobrze, sparodiowałem to troszeczkę, albo i nie. Naprawdę wiele jest osób i powiem tak, na przestrzeni trzydziestu lat obserwacji różnych osób, określających się różnie jako lewicowcy, z pominięciem tych dwóch panów wykładowców nieżyjących już z mojego uniwersytetu. Ich nie będę tutaj przytaczał, bo to rzeczywiście byli porządni ludzie, więc nie ma sensu łączyć ich z tym, z tym, o czym teraz mówimy. Ale spotykałem tak wielu osób. Czy to z lewicy, z prawicy, centrum, przynajmniej tak się podawali. Nawet niektórzy za narodowców, bo był taki jeden <laughs> historyk, szanowni Państwo, tu przyszedł na lekcję i pokazał: o widzicie, ściąłem sobie włosy na skina i teraz będę Ukraińców.
Ruski wszystkich będę tu szukał. Obcych. Nie wiem dlaczego spojrzał na, takim wzrokiem na tego biednego Andrzeja Larysa, który sobie pomyślał, jakby moi dziadkowie żyli, to by, by, by takiego to by chyba wyrzucili na kopniakach, chociaż może baliby się, że żeby ubrudzili się, ubrudzili sobie buty błotem. Bo z takimi ludźmi nie ma mowy, mówiąc o honorze. No i ten pan mówił, jacy to wspaniały naród są te Niemcy. Słuchajcie, ktoś podaje się, że jest narodowcem, że jest, szanowni państwo, kocha Polskę, że dla Polski zrobiłby wszystko. Jednocześnie, szanowni państwo, na lekcji historii przez czterdzieści minut po tym incydencie z tymi skinami i tak dalej, tą jego fryzurką, nawija o tym pracowitości, uczciwości, praworządności niemieckiej. Aż mnie zabolały, yy, zabolały zęby. No, mówiąc szczerze, wydałem wtedy bardzo, a w zasadzie moja rodzicielka wydała majątek na to, żeby te zęby po tej lekcji jakoś doprowadzić. Doprowadzić do jakiegoś stanu użytkowania. Na szczęście nadal mam własne. Chociaż rzeczywiście muszę co jakiś czas chodzić na kontrolę dentystyczną, no po takim, po takiej lekcji. I cały czas słyszałem o tej praworządności. No przecież przypomnijmy sobie takiego polityka Trzackusia, pana Wysokiego, też mówił, jaki to wspaniały co jest społeczny. A naprawdę? A naprawdę to tak. Policja, wojsko w rękach Turków. Próbowany, szanowni państwo, ściągnąć lekarzy, inżynierów z innych państw, bo Niemcom się nie chce robić. Niemcom <laughs> w ogóle się nie chce robić, więc chcieliby się tylko byczyć. Sprowadzili, szanowni państwo, w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych dwa miliony Turków, którzy mieli za nich robić. Ale Turcy, jak to Turcy, doszli do wniosku, że lepiej iść w resorty siłowe, niż, szanowni państwo, wysilać się za, za kogoś, kto ich traktuje jako tanią siłę roboczą. No później, szanowni państwo, po, w latach dziewięćdziesiątych jako taką siłę, tanią siłę roboczą traktowano, traktowano nas. Więc mamy tutaj pewien wzorzec postępowania, widzimy dokładnie. Ja wiem, że szanowni państwo, teraz ujawniam pewne rzeczy, pewne rzeczy, których na pewno <laughs> pewne osoby nie słyszały, nie chciały, ale powiem, powiem szczerze, nie lubię osób zakłamanych. Gdy pod, pod hasłami narodowymi Bezpiecznej, bezpiecznej Polski, w bezpiecznej Europie przesyła się informacje takie zakodowane. Pamiętaj, y, Niemcy są ważniejsi, istotniejsi, masz im się kłamać na każdym, kłaniać na każdym kroku. No właśnie, powiedziałem kłamać, bo oni kłamać umieją. Ale pamiętajcie, pamiętam Auschwitz i że tam jako pierwszych zabijano Polaków, a ponieważ moja rodzina też miała tam przedstawicieli niestety jedynego, jedynego stryjecznego, mm, stryjecznego kuzyna mojego dziadka Stanisława, to, szanowni państwo, można powiedzieć, że, że rzeczywiście, rzeczywiście tu wyglądało, wyglądało to tak, że mam pogląd o Niemcach i wszystko, co słyszę, szanowni państwo, nawet od samych Niemców czy Niemek, przekonuje mnie, że ci ludzie ani nie są pracowici, ani praworządni, ani uczciwi, tylko zachłanni, pazerni, brutalni, krwiożerczy. No, oczywiście w wielu narodach, w wielu narodach takie osoby się spotykają, tylko dlaczego w takim zagęszczeniu mamy do czynienia w Niemczech? No, tego nie wiem i może właśnie to, to pytanie by mi odpowiedziały takie osoby. Dzisiaj, tak jak powiedziałem, te osoby, te osoby związane są, te osoby <laughs> związane są z lewicą i z Platformą, te, które wymieniam. Więc to wszystko, co oni mówili, te wszystkie bzdety, na cokolwiek młodego człowieka próbowali namówić. Oczywiście to nie wyszło, bo powiem szczerze, szanowni państwo, mam, mam taką naturę bardzo dziwną. Gdy ktoś mnie przekonuje do rzeczy, do których nie jestem przekonany, tak jak do wody, do wody mnie przekonywano do papierosów, no nie byłem do tego przekonany, więc tego nie używałem, ani innych wyskokowych. No, szanowni państwo, <laughs> znam jednego, jednego profesorka, co, co się podawał za prawicowca, co uważał, szanowni państwo, że, że narkotyki można brać na różne sposoby, nawet sobie wstrzykiwać do oczu. To już było chore, ale widocznie szkoła nitraska tu działa. Więc powiedzmy, że zostawmy to, szanowni państwo, zostawmy to na chwilę, uspokójmy się i nie wracajmy już do tematu i mówienia o praworządności Niemców, ponieważ praworządność Niemców to obozy koncentracyjne, które zakładali na terytorium Polski. To jest dowód na ich praworządność. To tyle.